I ja właśnie teraz nad tym pracuję, żeby nie być. Ten pracoholizm mnie niósł i pewnie jak każdy człowiek takim pracoholizmem tachlowałam sobie pewne rzeczy, o których nie chciałam myśleć, z którymi sobie nie radziłam prywatnie. I zawsze tak jest, że rzucamy się w pracę, prawda, żeby nie myśleć o życiu. A przychodzi taki czas i takie okoliczności życia, które powodują, że to życie staje się bardzo fajne i zaczynamy je lubić, nie tylko stojąc przed kamerą, nie tylko stojąc na scenie. I teraz już sobie myślę, nie ma filmu, nie ma, no chociaż takie <laughs> momenty zdarzają się rzadko, ale jak się zdarzają, to ja sobie gdzieś zmykam, pojadę na urlop, albo sobie biorę książkę, albo gdzie nie ma zasięgu i sobie po prostu żyję.
Zmykam w góry, gdzie nie ma zasięgu.
Warszawa 101 FM.